Zostawcie łapkę w górę i suba, jak nie macie.
Mateusz, ja bym chciał poruszyć jeszcze również jeden kontrowersyjny bardzo temat z twoim udziałem. Widzieliśmy ten filmik na YouTubie, gdzie jesteś bez wątpienia pod wpływem jakichś środków odurzających. Twój tata się wypowiedział, że ktoś ci te środki podał. Chciałbym, żebyś też wypowiedział się na ten temat, ponieważ no dużo ludzi się o to pyta.
No to jest cała geneza konfliktu generalnie. No, byłem z Arkiem na imprezie, e, trochę napiliśmy się alkoholu i tak dalej. E, byłem w gronie jego znajomych, tylko i wyłącznie w tę noc dowiedziałem się, że
Stary, my już o tym rozmawialiśmy tysiąc razy, naprawdę.
w te, w te, w te, no ale teraz...
Chłopie, ile razy ci ratowałem dupsko? Ile razy pijany człowieku z imprezy?
Arku, ja, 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 ja te, ja
Ile razy? Chłopie, chłopie, nawet mnie nie denerwuj teraz. Jak ci, jak ci w ogóle nie wstyd tak kłamać przed ludźmi?
bardzo, bardzo,
Zobaczcie, oglądajcie sobie wczorajszego vloga mojego. Tam ładnie Dominik Zadora opowiada tą sytuację, bo on stał wtedy na bramce w tym klubie i on dokładnie cię z tego klubu wyrzucił.
bardzo nieładne zachowanie z twojej strony. Mhm.
I wszyscy, kurczę, stary, jak ty możesz w ogóle tak, jak ty możesz tak kłamać?
A pod prysznicem też mnie nie nagrywałeś i nie wrzuciłeś relacji na Instastory?
Stary, a ty jesteś poważny?
Ale wrzuci, ale...
Ale ty jesteś poważny? Ty mówisz o relacji, w której ja się goliłem, ty śpiewałeś sobie pod prysznicem, zaparowane było wszystko, nie było nic widać. Szliśmy na, szliśmy na, to było chyba w Mrągowie albo wcześniej, na konferencji, na e, festiwalu Pulsu.
A K S W w hotelu.
Człowieku, nic tam nie było widać, a ty, że chłopie, no nie no, jest tak słabe, że szkoda gadać.
Arek, kłamiesz rano, kłamiesz po południu i kłamiesz wieczorem.
Szkoda gadać. Mateusz, proszę.
A o co chodzi z tym prysznicem? Czemu żeście się spotkali pod prysznicem?
Nie, mieliśmy razem w jednym...
Nie, <laughs> chodzi o to, że, że mieliśmy, mi, mieliśmy...
Stary, mieliśmy razem jedno mieszkanie, jeden pokój w, w hotelu i przygotowaliśmy się do wyjścia na festiwal Pulsu. Ja się goliłem, on brał prysznic i po prostu nagrałem relację, on sobie coś tam śpiewał, nagrałem relację, jak ja się golę, on pod prysznicem, to było wszystko zaparowane, nic nie było widać kompletnie, tylko ten. I, i człowieku, czy wy jesteście poważni, że takie rzeczy w ogóle wy się kłócicie?
Przypadkiem jest również to, że w te...
Już szukacie?
Że...
Ale poczekaj chwilę, bo ja nadal nie rozumiem, co ma Arek wspólnego z, z, z tym, że byłeś pod wpływem.
Nie, nie, to, to nie chodzi o to, że ja, ja, ja byłem...
Bo on twierdzi, że ja mu coś dosypałem. Ludzie, jemu nic nie trzeba dosypywać, ja to już tłumaczyłem nieraz każdy wiedział.
I co, i myślisz, że, że człowiek wprowadziłby się w taki, w, w taki stan po jakiejkolwiek...
Mateusz, a jak się w jaki stan się wprowadziłeś po gali Najmana? Zapy, zapyta, zapytajcie się, macie, macie numer... O, ja mogę zadzwonić do Marcina, poczekajcie. Zadzwonię do Marcina Najmana i zapytamy się, jak się zachowywać u niego na gali. Mogę to zrobić?
Proszę bardzo, dzwoń do Marcina Najmana. <laughs>
Czyli podsumowując, Mateusz, zarzucasz Arkowi, że to przez niego byłeś w takim stanie i to on tobie coś dosypał.
Tak, jestem przekonany, że Arek maczał w tym palce, poza tym ma tendencję do nagrywania. E, udowodnił to już właśnie pod tym prysznicem. E, poza tym e, tutaj kluczem, kluczem jest to, że e, kluczem jest to, że w tę noc dowiedziałem się, że Arek e, aspirował do roli, e, którą ja odgrywam aktualnie w Lombardzie, którą przegrał, chociaż i tak dało mu to e, dużo, dużo, dużo fejmu, no bo gra e, postać Ryżego, nie?
Słuchajcie, będzie słychać?
To prawda czy nieprawda?
Chyba nie odbierze. No.
Arku, byśmy chcieli, żebyśmy jednak nie dzwonili do Marcina.
A to prawda.
Nie.
No słuchaj, no myślę, że na pewno się poprawiła e, do tego czasu. Fajnie. Ja liczę, że to będą trzy fajne, pełne rundy i że naprawdę damy dobry show. Na to liczę. Ym, Mam nadzieję tylko, że nie będzie przede mną uciekać, bo ja jej gonić nie będę. <laughs> Po oktagonie.
Marta, masz zamiar uciekać?
Marta. <laughs>
Nie wiem, jak mam to skomentować. Nigdy przed nikim nie uciekałam w oktagonie.
Nie, chodzi mi o twój styl. Masz taki styl, e, że mm, e, cwałem uciekasz dookoła oktagonu i podchodzisz, robisz akcję, uciekasz. E,
Chodzi ci o, chodzi ci o trzy krążenie w kółko, o to ci chodzi.
Tak, o to mi chodzi. Tak, tak, o to mi chodzi.
A, no, kurwa, to nie jest bieganie po oktagonie, tak jak tam zdarzały się sprinterki, biegaczki.
No.
To wydaje mi się, że nie, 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 nie.
Nie, nie, nie. Chodzi mi o twój styl, że po prostu masz styl, który, który bardziej nachodzisz na nogach, uciekasz, więc ale dlatego mówię, że ja ciebie gonić nie będę.
A,
Ewentualnie stanę przy siatce, nie wiem, poczekam sobie tam na ciebie.
Czyli nie podobała ci się żadna walka Marty?
Tego nie powiedziałam, to ty powiedziałeś. Ja nie powiedziałam takich słów, nie wyszły takie słowa z moich ust.
No mówisz, że...
Wojtek Gola jak zwykle próbuje namieszać.
Nie, ale Marta, zobacz, bo
Nie podjudzaj!
wiesz, trenujesz już dwa lata i ludzie mają...
Trenuję, trenuję dwa lata, ale to też nie jest tak, że ja trenuję dwa lata dzień w dzień, codziennie M M A, bo były, był też moment, kiedy ja ćwiczyłam, chodziłam na samą siłownię, też robiłam sobie przerwy między walkami. Ćwiczę ogólnie dwa lata, ruszam się, ale weźmy pod uwagę to, że ja swoją karierę sportową zaczynałam od totalnego zera i małej ulanej patusiary. Eee, no więc wiesz, zanim ja doprowadziłam swoje ciało do jakiegoś ładu, e, zanim wypracowałam sobie jakąś tą kondycję, no to też trochę czasu minęło, wiesz, o co chodzi. I jeśli patrząc pod tym kątem, ile ja tak serio trenuję, trenuję zawzięcie do M M A, że wiem, jak wyprowadzić cios, powiedziałabym, że może z rok, wiesz.
<laughs> Czyli mamy podobny poziom.
W wywiadzie...
Bardzo podobny.
Jeśli chodzi o stójkę, to może tak, ale biorąc pod uwagę to, że ty tam już liznałaś tego jiu-jitsu, no to jednak masz tą przewagę. Um, jeśli...
No słyszałam właśnie, że twoi trenerzy ostatnio mówili, że tak naprawdę to w tej walce w parterze nic nie, nie umiem i nic nie pokazałam i, yy, i że teraz uczysz się chyba wyjść z balach, ale zaoszczędzę ci czasu. Ta walka się nie skończy w parterze.
Może ktoś tak powiedział, nie wiem, nie wnikam.
Nie trenuj parteru, ta walka się nie skończy w parterze.
Nie skończy się w parterze?
<laughs> Nie.
Okej.
No.
Okay. Okej.
Ty myślisz, Marta, że Kamiszka jest w stanie ci zagrozić?
Tylko nie uciekaj. <laughs>
E...
Gwarantuję ci, Kamila, że ci nie ucieknę.
A je.
Myślisz, Marta, że Kamiszka jest... Amadeusz, no właśnie, wiedziałem, że trenujesz, że bardzo dużo trenujesz. E...
Tak, to prawda, zapierdzielam jak nigdy. Znaczy zapierdzielałem tak tylko do jednej walki, e, do walki tej z Polakiem, no po nim e, sobie trochę, trochę mi odjebało.
Do której?
E, popłynąłem sobie na kilka miesięcy, ale aktualnie no, chcę e, udowodnić wszystkim, że to nie był ani jakiś lucky punch, tylko że stać mnie na to, żeby Boćkowi jeszcze zabrać ten pas. Chyba że będzie miał go jeszcze, chyba że będzie miał go prawdziwy czempion, czyli Adrian. E, no i co, cóż mogę dodać? E, no walczę z debiutantem, mówi, że e, rekord i tak będzie miał lepszy ode mnie. No dobra, ale ja żadnej walki nie przegrałem przed czasem, a gwarantuję ci, że ty będziesz kolejnym memem, jak twój kolega obok.
Dobrze, dziękuję. Już tak obiecałeś nie raz i raz się udało.
Adrian,
Ej, Amadi w ogóle y, stworzona część jest tak, <laughs> że z każdym tutaj się napierdalamy.
Ja właśnie nie wiem, na którego się pierwszego rzucić, nie? Dobrze, że jest dużo ochrony z boku. Nie, żartuję, żartuję.
y, Adrian, jak ty, jak ty zachowujesz taki spokój?
No, stary, no co ja mam? Nie znacie go, przecież on zawsze dużo szczeka. Niech się pochwali, gdzie ma łańcuch lepiej. Jak wpierdol dostał tydzień temu.
Oho.
<laughs>
Co jest z łańcuchem?
Gdzie łańcuch?
Jaki...
Yy, nie było żadnego dolu, ale była faktycznie awanturka, yy, ale nie wiedziałem, że straciłem ten łańcuch.
No byłeś nieprzytomny, leżałeś.
Skapnąłem się dopiero następnego dnia pod prysznicem, jak zacząłem się macha- dotykać po klacie.
Bo nieprzytomny leżałeś, nie wiedziałeś, co się działo.
Ty jesteś pie...
Ej, dobra, słuchaj, nie chciałem tego poruszać, ale zaczepiasz mnie cały czas. Wiesz, nie chciałem, serio.
No kiedy? Gdzie cię zaczepiam?
No kurwa, no od początku lubię, mam walkę z, da z tym, z Dawidem, a bierzesz ile cały czas bijasz, no
No ale dawaj, nawijaj, nawijaj. No ale co ja ci tutaj wbiłem? Na razie nic nie mówię, że jesteś prawdziwym mistrzem, powiedziałem.
cały czas no, jakieś te...
The, the real champ.
Ale przecież to wszyscy wiemy, że mówi to z ironią to jest raz, a B z jakimiś memami, po co do mnie podjeżdżasz?
Adrian.
Stary, mam walkę z nim, skup się na walce tutaj z Mateuszem i tyle.
Bo ty, jest, yy, ty jesteś następny.
Dobra, słuchajcie, poczekajcie chwilę, bo poniekąd yy, no wygrałeś walkę z yy, Amadeuszem, no ale jednak no, no wielu uważa, że nie możesz czuć się zwycięzcą.
Ale masz
I
Też się
przejebane teraz.
słuchajcie, ostatnio w wywiadzie z Isamu, Isamu dał propozycję, aby zrobić trzecią walkę, waszą,
takim nie czuję.
I samu?
bez podziału na rundy, bez limitu czasowego, do, do tego, kto pierwszy padnie.
Słuchaj, ja mówiłem zawsze, ja chcę na gołe pięści, dla mnie to nie ma znaczenia i tak to się, i tak się, i tak się skończy to przed czasem w ciągu dwóch pierwszych rund, więc, więc może być no limit, może być no limit.
Nie gołe pięści, normalnie, ale bez limitu. Ale bez podziału na rundy. Co ty na to, Adi?
A przecież rozmawiałem ostatnio z, z parem, yy, z parą yy, i w ogóle, że w ogóle nie jest zainteresowany taką walką. Nie,
Adrian odwołuje tą walkę.
Trzecia walka, trzecia walka, trzecia walka.
nie, nie są, nie jesteście w ogóle zainteresowani. Słyszałem, że nie jesteście w ogóle zainteresowani. Widzisz, ty mówisz co innego.
A gdybyśmy byli?
Słuchaj.
A gdybyśmy byli zainteresowani?
Yy, słuchaj, możemy o tym porozmawiać, jak najbardziej, słuchaj. Jak przecież on do mnie dzwonił, słuchaj, trzy miesiące temu
Na pewno o tym porozmawiamy. Na pewno o tym porozmawiamy.
Potwierdzam to.
dzwonił do mnie, dzwonił do mnie, czy biorę z nim walkę. Co powiedziałem z miejsca? Jasne.
No powiedział tak, to prawda.
Było tak? No kurwa, przecież ja mogę normalnie, tylko że wiesz, no stary, sypnij dobrze hajsem, sypnij dobrze hajsem i kurwa, robimy to, nie?
Trzeba mu posmarować.
Pos- Bez limitu czasowego?
Nie.
Mordo, jak, jak was stać, to pewnie, że tak.
A to ma być droższe, przecież krócej będzie.
A, no to, to już wiemy, że będzie...
Czemu droższe?
będzie po, ej, już wiem.
Adi?
Nie no, bez przesady, nie, nie sześćset procent, no nie przesady.
Ale będzie strategia ala zaporowa kwota, stary, i nie będzie...
A kiedykolwiek tak było między nami?
O. No nie było tak.
No właśnie, to co gadasz ty?
Ale, czyli co?
Ale, ale nie jest, nie jest w twoim...
Czy, ale, ale dobra.
Y,
Słuchajcie.
Ej, a jak Polak wygra i będzie miał pas, czyli ja wtedy walczę o pas?
inaczej, ty sobie nie życzysz tej walki. Jeszcze raz?
Jeśli Polak wygra i będzie miał pas, to wtedy walczymy o pas?
Nie no, wydaje mi się, że y, zanim w ogóle byłaby taka walka, to też musisz Amadi...
Trzeba było mu odebrać ten pas.
Mu, musisz, musisz Amadi gdzieś tam ten rekord swój poprawić na pewno, nie?
A poza tym, słuchajcie, przypominam wam, że jeszcze Wiewiór jest w kolejce i walka z Wiewiórem jest nieunikniona.
Na tej samej gali poprawimy.
Tutaj czy Dawida, czy Adriana, czy może kiedyś twoja Amadeusz.
Mhm. Czyli nawet jakby Polak wygrał pas, czyli nawet jakby Polak wygrał pas, to, to co wtedy z tym pasem?
Jeszcze Wiewiór jest w kolejce.
Jeszcze jest Wiewiór, nie?
Dobrze.
You ready?
Yes.
Yeah. <laughs> Don't touch my balls.
Team Żabka.
Yeah, Team Żabka, Team Putang, Team Putang, Team, Team Putang.
Yeah. The best. Team Żabka the best. <laughs>
You keep that belt clean for me.
Yeah, you like.
You clean that belt.
Suck balls. Krycha.
Haha. You wanna try?
<laughs>
Yeah, yeah, yeah. We'll see.
Dziękuję bardzo.
Dzie- dziękujemy.
I tak pierwszy tam spojrzał.
Zaraz któryś z podestu spadnie.
Dobrze. Panowie, usiądźcie. I jeszcze dla zaprezentowania warunków fizycznych Marcina Dubiela w porównaniu... A ja z Nikolą potem zrobię. <laughs>
I walka na kolejną galę Nikola kontra Boxdel. O! Michał, bliżej, bliżej.
Come on.
No widać znaczącą przewagę Marcina, jeżeli chodzi o wzrost i zasięg.
Face to face. Come closer, closer. Come on, come closer.
Chłopaki nie wytrzymali.
I prosimy jeszcze przodem.
I dziękuję wam. Usiądźcie. <laughs> Nikola czeka. Dobra, chodź Nikola, zróbmy.
Dobra, Nikola kontra Botyczka.
Jebnij mu, Nikola, jebnij mu.
I to jest walka.
Ale obsrał boxdel, obsrał zbroję.